Przygody Sherlocka Holmesa, rozdział trzeci, Sprawa tożsamości, część druga. Zakończyliśmy na zdaniu: i dlaczego nie napisał do mnie listu? Och, wkrótce oszaleję w nocy, nie mogę nawet zmrużyć oka. Wyciągnęła z mufki małą chusteczkę i zaczęła głośno szlochać. Zajmę się pani sprawą, powiedział Holmes, wstając z fotela. I nie mam wątpliwości co do tego, że znajdziemy jej rozwiązanie. Proszę pozwolić, że na siebie przyjmę ciężar tych wydarzeń i proszę się już niczym nie przejmować. A przede wszystkim proszę wymazać z pamięci pana Hosmera Angela, jak on uczynił to z panią. Myśli pan, że już nigdy go nie zobaczę? Obawiam się, że nie. Co więc się z nim stało? Odpowiedź na to pytanie proszę pozostawić mnie. Będę potrzebował dokładnego opisu tego pana i kilku listów, które łaskawie mi pani użyczy. <clears throat> Umieściłam ogłoszenie o jego zaginięciu w Saturday's Chronicle, powiedziała. Oto jego fragment, a tutaj mam 4 listy od niego. Dziękuję. Mogę prosić o pani adres? Lyon Place, numer 31, Camberwell. Jak rozumiem, nie miała pani adresu pana Angela. Gdzie znajduje się biuro pani ojca? Rozwozi wina dla Westhouse i Marbank, dużego importera wina z Fenchurch Street. Dziękuję. Wszystko mi pani wyjaśniła. Proszę tutaj zostawić dokumenty i niech pani pamięta o radzie, jakiej pani udzieliłem. Niech cały ten incydent będzie niczym zapieczętowana księga. Proszę nie pozwolić, by w jakikolwiek sposób wpłynął na pani życie. Jest pan niezwykle uprzejmy, panie Holmes. Tego jednak nie mogę panu obiecać. Pozostanę wierna Hosmerowi i kiedy wróci, będę gotowa. Mimo groteskowego, kapelusza i bezmyślnej twarzy było coś szlachetnego w prostej wierze panny Sutherland, co wzbudziło nasz szacunek. Położyła mały plik papierów na stole i poszła w swoją stronę z obietnicą, że wróci, kiedy zajdzie taka potrzeba. I tutaj Holmes mówi o najlepszym sposobie na analizę faktów.
Sherlock Holmes jeszcze przez kilka minut siedział w fotelu, stykając ze sobą czubki palców i z nogami wyciągniętymi przed siebie wpatrywał się w sufit. Następnie ściągnął z półki swoją starą, zatłuszczoną fajkę glinianą, która była mu doradcą, i zapaliwszy ją, oparł się wygodnie. Z wyrazem nieskończonej błogości na twarzy zanurzył się w gęstych, błękitnych kłębach wirujących dookoła jego głowy. Całkiem ciekawe studium, ta niewiasta, zauważył. I tutaj Holmes prowadzi rejestr spraw. Ona sama wydała mi się bardziej interesująca od nękającego ją problemu, który notabene jest banalny i oklepany. Odnajdziesz podobne sprawy, zaglądając do mojego rejestru. Szukaj sprawy Andover w 1877. Było też co podobnego w Hadze w zeszłym roku. I choć sam zamysł jest dość stary, było tam kilka nowych szczegółów, ale sama panna była niezwykle interesująca. Zdaje się, że dostrzegłeś w niej dużo szczegółów, które dla mnie były zupełnie niewidoczne, zauważyłem. I tutaj Holmes mówi, uczy Watsona dedukacji. Nie tyle niewidoczne, co niezauważone, Watsonie. Nie wiedziałeś, gdzie patrzeć, więc opuściłeś wszystko, co ważne. Chyba nigdy nie uda mi się ciebie nauczyć, jak ważne są rękawy czy paznokcie kciuków lub ile znaczenia może się ukryć w sznurówkach butów. Dobrze, jakie informacje zebrałeś na podstawie wyglądu tej kobiety. Opisz ją. Cóż, ubrana była w ciemno-szary kapelusz z ceglasto-czerwonym piórem. Jej żakiet był czarny, ozdobiony czarnymi koralikami i obrębiony czarnymi okrasami. Miała na sobie brązową suknię w odcieniu ciemniejszym od kawy koło szyi i na rękawach czerwieniły się małe, purpurowe kawałki pluszu. Rękawiczki miała szarawe i dziurawe na prawym palcu wskazującym. Nie zauważyłem, jakie miała buty. Z uszu zwisały małe, okrągłe złote kolczyki i ogólnie sprawiała wrażenie osoby zamożnej, choć skłaniała ku dość prostackiej i wygodnej modzie. Sherlock Holmes klasnął w dłoń i zachichotał. Słowo daję, Watsonie, robisz wspaniałe postępy. Naprawdę świetnie się spisałeś. Prawdą też jest, że opuściłeś wszystko, co ważne, ale widzę, że już zrozumiałeś metodę i że masz dobre oko do kolorów. Nigdy nie polegaj na ogólnym wrażeniu, mój drogi. Koncentruj się raczej na szczegółach. Ja zawsze w pierwszej kolejności patrzę na rękaw kobiety. Jeśli zaś idzie o mężczyzn, warto jest najpierw spojrzeć na kolana.
Jak sam zauważyłeś, ta kobieta do rękawów miała doszyty plusz, który jest pierwszorzędnym materiałem, jeśli chodzi o pozostawione ślady. Podwójna linia nieco powyżej nadgarstka w miejscu, gdzie pisząc na maszynie opiera rękę o stół, cudnie ją zdradziła. Ręczna maszyna do szycia pozostawia podobny znak, jednak tylko na lewym rękawie i po stronie przeciwległej do kciuka, zamiast po środku, jak w tym przypadku. Potem spojrzałem na jej twarz i zauważywszy ślady po obu stronach jej nosa, nie omieszkałem wspomnieć o jej krótkowzroczności i pisaniu na maszynie, co zdaje się zaskoczyło ją. Nawet mnie to zaskoczyło. Ale przecież to było oczywiste. Ale co mnie naprawdę zdziwiło, to fakt, że gdy spojrzałem na jej buty, okazało się, że nie są identyczne. Miała na sobie dwa różne buty, nosek jednego z nich miał delikatny wzorek, drugi zaś był zupełnie gładki. Jeden był zapięty tylko na dwa pierwsze guziki z pięciu, drugi na pierwszy, trzeci i piąty. Kiedy wizytę składa ci młoda dama, schludnie ubrana, ale w butach nie od pary i do tego niedopiętych, nie trzeba wielkiego umysłu, by odgadnąć, że przyszła w pośpiechu. I co jeszcze? Zapytałem żywo, zainteresowany błyskotliwym, jak zawsze zresztą, rozumowaniem mojego przyjaciela. I tutaj Holmes wyciąga wnioski z obserwacji. Zauważyłem mimochodem, że przed wyjściem z domu, ale już ubrawszy się, napisała list. Zauważyłeś, że jej prawa rękawiczka była podarta na palcu wskazującym. Umknęło ci jednak, że obydwie rękawiczki i jej palec były poplamione fioletowym atramentem. Musiała pisać w pośpiechu i zbyt głęboko zamaczać pióro. Najprawdopodobniej miało to miejsce dzisiaj rano, w przeciwnym wypadku ślad na paluszku zdążyłby zniknąć. Wszystko to, choć elementarne, jest miłą rozrywką. Muszę jednak wracać do pracy. Watsonie. <clears throat> Czy mógłbyś mi przeczytać ogłoszenie z gazety zawierające opis pana Hosmera Angela? Uniosłem do świata mały, zadrukowany kawałek papieru. A tam było napisane tak. Rankiem 14 zaginął dżentelmen nazwiskiem Hosmer Angel. Około 5 stóp i 7 cali wzrostu, mocnej budowy, ziemista cera, czarne włosy, niewielka łysina pośrodku głowy, krzaczaste, białe bokobrody i wąsy, przyciemniane okulary, niewyraźna mowa. Ostatnio był widziany w czarnym fraku obitym jedwabiem, czarnej kamizelce ze złotą dewizką, szarych tweedowych spodniach z brązowymi getrami założonymi na buty, zatrudniony w biurze na Leadenhall Street. Ktokolwiek widział. I na tym się zakończyło. Wystarczy, powiedział Holmes. Jeśli idzie o listy, są dość pospolite. Nie ma w nich żadnej wskazówki przybliżającej nam postać pana Angela. Z wyjątkiem jednego fragmentu, w którym cytuję Balzaka. Mają jednak pewną niezwykłą cechę, która niewątpliwie będzie dla ciebie uderzająca. Są napisane na maszynie, zauważyłem. Nie tylko listy, ale także i podpis. Popatrz na to schludne. Hosmer Angel. U dołu listu. Jest na nich data, lecz nie ma żadnego napisu oprócz Leadenhall Street, co jest dość nieprecyzyjne. Kwestia podpisu jest bardzo znacząca, żeby nie powiedzieć rozstrzygająca. A o czym rozstrzyga? Mój drogi, czy naprawdę nie widzisz, jak silny ma wpływ na naszą sprawę? Nie mogę rzec, abym to dostrzegał. Chyba że chodzi o to... Przepraszam, chyba że chodzi ci o to, że autor planował zaprzeczyć wszystkiemu, jeśli doszłoby do złamania przysięgi. Nie, zupełnie nie o to chodzi. Napiszę dwa listy, które powinny załatwić sprawę. Jeden z nich do firmy w City, drugi do ojczyma tej młodej damy, pana Windibanka, z prośbą o spotkanie tutaj jutro o 6 wieczorem. Powinniśmy przecież przesłuchać i mężczyzn z jej rodziny. A teraz, doktorze, skoro nie możemy się za nic zabrać, dopóki nie przyjdą odpowiedzi na nasze listy, musimy na ten czas odłożyć tę sprawę na półkę. Miałem tak wiele powodów, by zawierzyć subtelnym umiejętnościom pojmowania mojego przyjaciela i jego niesłychanej energii do działania, że byłem pewien, iż musi mieć jakieś solidne podstawy, które pozwalają całą tę tajemnicę, którą przyszło mu zgłębić, traktować tak lekko. Wiedziałem tylko o jednej jego porażce w sprawie króla Czech i fotografii Irene Adler. Kiedy jednak pomyślałem o osobliwej sprawie Znaku Czterech, czyli powieść detektywistyczna Artura Conan Doyle'a, w której występują Sherlock Holmes i dr Watson, w tej powieści Watson poznaje swoją przyszłą żonę. I niezwykłych okolicznościach towarzyszących studium w Szkarłacie, poczułem, że zagadka, której nie byłby w stanie rozwiązać, musiałaby być niezwykle poplątana. Pozostawiłem go więc, wciąż pykającego czarną glinianą fajkę, z przeświadczeniem, że kiedy przyjdzie następnego wieczora, okaże się, że ma już w garści wszelkie wskazówki, które doprowadzą do zidentyfikowania zaginionego narzeczonego panny Mary Sutherland.
Jednocześnie pewna sprawa zawodowa zajmowała moją uwagę i cały następny dzień spędziłem przy cierpiącym pacjencie. Dopiero w okolicach godziny 6 mogłem ruszyć dwukołową bryczką na Baker Street, obawiając się, że może już być za późno, by zostać świadkiem rozwiązania tajemnicy. I tutaj Holmes zainteresowanie chemią i badania. Sherlock Holmes był sam. Drzemał jeszcze na wpół, długi i chudy, kulił się w fotelu. Po niezmierzonej ilości butelek i próbówek oraz ostrym zapachu kwasu solnego domyśliłem się, że spędził cały dzień przy pracy laboratoryjnej, którą tak bardzo sobie cenił. I co, czy już odgadłeś? Zapytałem zaraz na wejściu. Tak, to był dwusiarczan barytu. Nie chodzi mi o zagadkę, krzyknąłem. A to? Myślałem, że pytasz o sól, nad którą ostatnio pracowałem. W tamtej sprawie nigdy nie było żadnej tajemnicy, chociaż, jak już mówiłem wczoraj, niektóre szczegóły są interesujące. Jedyny problem polega na tym, że nie ma paragrafu, pod który ten łajdak mógłby podpaść. Kim więc on jest i jaki ma cel w porzuceniu panny Sutherland? Ledwo zdążyłem zadać swe pytanie, a zanim jeszcze Holmes zdążył otworzyć usta, by na nie odpowiedzieć, usłyszeliśmy ciężkie kroki w korytarzu i pukanie do drzwi. To ojczym dziewczyny, pan James Windibank, powiedział Holmes. Napisał do mnie, że zjawi się o 6:00. Proszę wejść. I tutaj wygląd pana Windibanka. Do pokoju wszedł krzepki mężczyzna średniego wzrostu, w wieku około 30 lat, gładko ogolony, z ziemistą cerą, uprzejmy, a nawet przymilny. Oczy miał szare, a jego wzrok był niezwykle przenikliwy. Spojrzał na nas dociekliwie, umieścił swój błyszczący cylinder na kredensie i lekko się ukłoniwszy, usunął się na najbliższy fotel. Dobry wieczór, panie Windibank, powiedział Holmes. Ufam, iż ten list napisany na maszynie, według którego byliśmy umówieni na godzinę 6, jest od pana. Owszem, obawiam się, że jestem nieco spóźniony, ale niestety to nie ja zarządzam swym czasem. Przepraszam za pannę Sutherland, która zawraca panom głowy taką drobną sprawą. Osobiście uważam, że lepiej nie prać własnych brudów przy obcych ludziach.
Przyszła tutaj wbrew mojej woli. Jak z pewnością panowie zauważyli, to taka nadpobudliwa, impulsywna dziewczyna. Niełatwo ją powstrzymać, jeśli coś sobie ubzdura. Oczywiście nie jestem panom tak bardzo przeciwny, skoro nie pracujecie dla policji, jednakże nie jest przyjemnie, kiedy takie rodzinne nieszczęście jest nagłośnione. Poza tym to bezużyteczny wydatek, bo przecież jakim cudem mogliby panowie odnaleźć tego Hosmera Angela? Wręcz przeciwnie, powiedział cicho Holmes. Mam wszelkie powody, by przypuszczać, że uda mi się ujawnić pana Angela. Pan Windibank poderwał się gwałtownie i upuścił rękawiczki. Jakże miło mi to słyszeć, powiedział. To niezwykle ciekawe, zauważył Holmes, że maszyna do pisania ma, podobnie jak ludzka ręka, swój charakter pisma. Nie ma dwóch, które pisałyby identycznie, może z wyjątkiem tych nowych. Niektóre litery zużywają się szybciej niż inne. Niektóre ścierają się tylko z jednej strony. W pańskim liście, panie Windibank, każda litera E jest zamazana. Jest też drobny defekt w ogonku R. Jest jeszcze 14 innych charakterystycznych klawiszy. Te dwa jednak są najbardziej oczywiste. Wszystkie listy w naszym biurze są pisane na tej maszynie. Nie dziwi mnie więc, że jest troszkę zużyta, odpowiedział nasz gość, wpatrując się przenikliwym wzrokiem w Holmesa. A teraz przedstawię panu naprawdę interesującą analizę, panie Windibank, kontynuował Sherlock. Rozważam napisanie w najbliższym czasie kolejnej monografii dotyczącej związku maszyny do pisania ze zbrodnią. Temu właśnie tematowi poświęciłem nieco swojej uwagi. Mam tutaj 4 listy, które zostały wysłane przez zaginionego człowieka. Wszystkie są napisane na maszynie. W każdym z nich nie tylko literki E są zamazane, a R pozbawione ogonków, ale za pomocą mojego szkła powiększającego z łatwością pan zauważy pozostałe 14 cech charakterystycznych, o których już panu wspomniałem. Pan Windibank zerwał się na równe nogi i chwycił swój cylinder. Nie zamierzam marnować czasu na tego rodzaju fantazje, panie Holmes, powiedział. Jeśli potrafi pan złapać tego człowieka, proszę to zrobić i na końcu mnie o tym powiadomić. Oczywiście, powiedział Holmes, zagradzając mu drogę i przekręcając klucz w drzwiach. Właśnie pana informuję, że go złapałem. Co? Gdzie? Wykrzyknął pan Windibank i zbladłszy na całej twarzy, zaczął się rozglądać niczym szczur w pułapce. Och, na nic to się nie zda, proszę mi wierzyć.
Uprzejmie powiedział Holmes. Nie ma już możliwości ucieczki, panie Windibank. Dowody są zbyt oczywiste. Potraktował mnie pan bardzo kiepskim komplementem, mówiąc, że nie będę w stanie rozwiązać tak prostej zagadki. W rzeczy samej. Proszę usiąść, porozmawiamy. Nasz gość opadł ciężko na fotel, a na upiornie bladym czole lśniły wilgotne brwi. To nie jest karalne, wyjąkał. Obawiam się, że nie jest. Jednak między nami, Windibank, powiem panu, że to, co pan zrobił, było najbardziej okrutnym, samolubnym i nieczułym występkiem, z jakim się spotkałem w całej mojej karierze. Choć licho przemyślanym. A teraz proszę pozwolić, że prześledzę tok wydarzeń. Jeśli się gdzieś pomylę, proszę zaprzeczyć. Mężczyzna siedział skulony w fotelu, z głową spuszczoną na pierś, jak człowiek całkiem załamany. Holmes wsparł stopy obok kominka i przechyliwszy się do tyłu, włożył ręce do kieszeni. I zaczął mówić, raczej do siebie, niźli do nas. Mężczyzna ożenił się z kobietą dużo od siebie starszą dla jej pieniędzy, powiedział. Mógł też korzystać z pieniędzy jej córki, dopóki mieszkała z nimi. Dla ludzi w ich sytuacji strata takich przychodów byłaby znacząca. Warto było przedsięwziąć środki, by je zatrzymać. Córka miała dobre i miłe usposobienie. Była uczuciowa i serdeczna. <clears throat> Było więc oczywiste, że z tyloma zaletami i przyzwoitym dochodem niedługo pozostanie samotna. Jej zaślubiny oznaczałyby utratę 100 funtów miesięcznie, co więc robi jej ojczym, by sytuacji zapobiec? Obmyśla plan dużo zacniejszy portfelowi niźli w sercu. W zmowie i przy pomocy swojej żony przebiera się, swe chytre oczy zakrywa przyciemnianymi okularami, twarz maskuje wąsem i krzaczastymi bokobrodami, głos zniekształca w przymilny szept i świadom krótkowzroczności dziewczyny pojawia się jako pan Hosmer Angel. Następnie odstręcza innych adoratorów, oferując jej swoje uczucie. Na początku to miał być tylko żart, jęknął nasz gość. Nie sądziliśmy, że tak się zadłuży.
Nie było w tym jednak nic zabawnego. Nie wiadomo dlaczego, ale młoda dama bardzo się zakochała, a ponieważ była przekonana o tym, że jej ojczym przebywa we Francji, myśl o zdradzie nie przyszła jej nawet do głowy. Atencja tegoż dżentelmena pochlebiała jej, a efekt ten wzmógł dodatkowo podziw matki. Wtedy pan Angel zaczął składać jej wizyty, bo oczywiste już stało się, że sprawy muszą zajść jak daleko to tylko możliwe, jeśli mają wywołać rezultat. Były spotkania i zaręczyny, które ostatecznie miały zagwarantować wyłączność uczuć kobiety. Ta farsa nie mogła jednak trwać wiecznie. Symulowanie podróży do Francji stało się dość męczące. Obecnie trzeba było znaleźć dramatyczne zakończenie całej sprawy, które zostawiłoby trwałe ślady w sercu młodej damy, nie pozwalając jej lokować uczuć w innych adoratorach jeszcze przez długi czas. Stąd te ślubowania wierności na moc Pisma Świętego i stąd te aluzje, że coś może się wydarzyć w dzień ślubu. James Windibank chciałby pana Sutherland była tak przywiązana do Hosmera Angela i tak niepewna jego losu, żeby przez kolejne 10 lat nie zwróciła uwagi na innego mężczyznę. Kiedy już zawiódł ją pod bramy kościoła, nie mogąc pójść o krok dalej, zniknął w dość konwencjonalny sposób, wchodząc do dorożki przez jedne drzwiczki i wychodząc z drugimi. Myślę, że tak właśnie wyglądał ciąg zdarzeń, panie Windibank. Nasz gość odzyskał trochę pewności siebie w trakcie wywodów Holmesa i wstał z krzesła z zimnym, szyderczym uśmieszkiem na bladej twarzy. Może tak było, a może i nie, panie Holmes, powiedział. Ale skoro jest pan tak błyskotliwy, powinien pan zdawać sobie sprawę z tego, że w tej chwili to nie ja łamię prawo, a pan. Od początku nie popełniłem żadnego karalnego czynu, ale dopóki trzyma pan te drzwi zamknięte, naraża się pan na oskarżenie o bezprawne przetrzymanie. Jak sam pan powiedział, prawo pana nie dotknie, powiedział Holmes, otwierając drzwi na oścież. A jednak nie znam człowieka, który zasługiwałby na karę bardziej od pana. Jeśli ta młoda dama ma brata lub przyjaciela, powinien wychłostać panu grzbiet. I tutaj Holmes, cynizm przestępcy wyprowadza go z równowagi. Na Jowisza, dalej pomstował czerwony ze złości na widok gorzkiego uśmiechu na twarzy Windibanka. Nie należy to do moich obowiązków wobec klienta, ale mam pod ręką szpicrutę i nie będę się dłużej powstrzymywał.
To mówiąc, zrobił dwa szybkie kroki w kierunku Bata. Zanim jednak zdążył go chwycić, na schodach rozległ się tupot. Usłyszeliśmy jeszcze, jak trzasnęły ciężkie drzwi w korytarzu i przez okno ujrzeliśmy pana Jamesa Windibanka pędzącego ulicą na złamanie karku. Co za podła kanalia, powiedział Holmes i śmiejąc się opadł na fotel. Ten typ będzie z jednej zbrodni popadał w kolejną, aż zrobi coś bardzo złego i skończy na szubienicy. Ta sprawa pod pewnymi względami nie była zupełnie pozbawiona ciekawego aspektu. Nie dostrzegam wszystkich kroków twojego śledztwa, powiedziałem. Cóż, oczywiście od samego początku jasnym było, że ten pan Hosmer Angel zachowywał się dziwnie z ważnych powodów. Równie jasnym było, że jedynym człowiekiem, który odniósł korzyści z całego tego incydentu, był jej ojczym. Poza tym tych dwóch mężczyzn nigdy się ze sobą nie spotkało, wręcz przeciwnie. Kiedy jeden znikał, pojawiał się drugi. Nie bez znaczenia był fakt, że nosił przyciemniane okulary i zniekształcał swój głos, co w połączeniu z krzaczastymi bokobrodami podpowiedziało mi, że to przebranie. Moje podejrzenia potwierdził dziwny nawyk pisania listów, łącznie z podpisem na maszynie. Świadczyło to o tym, że pismo tego człowieka było na tyle znajome dziewczynie, że mogłaby rozpoznać nawet niewielką jego próbkę. Jak widzisz, każdy z tych faktów z osobna w połączeniu z wieloma mniej ważnymi wskazywał na jeden trop. A jak je zweryfikowałeś? Kiedy go namierzyłem? O kolejne dowody było już znacznie łatwiej. Znam firmę, w której pracuję. Przeanalizowawszy wydrukowany opis mężczyzny, wyeliminowałem wszystkie cechy, które mogły być częścią przebrania. Bokobrody, okulary, głos i wysłałem do jego biura z prośbą, by poinformowali mnie, czy opis pasuje do któregoś z ich pracowników. Już wcześniej zauważyłem szczególnie cechy maszyny do pisania i napisałem do podejrzanego list na adres jego firmy, w którym prosiłem go o wizytę. Jak się spodziewałem, jego odpowiedź była napisana na maszynie i nosiła te same znikome, lecz charakterystyczne ślady. Tą samą pocztą nadszedł list z West House i Marbank z Fenchurch Street, w którym napisano, że opis pod każdym względem zgadzał się z wyglądem ich pracownika, Jamesa Windibanka. Voilà tout, czyli oto wszystko.
A co z panną Sutherland? I tutaj Holmes zainteresowanie filozofią. Nawet jeśli jej powiem, i tak mi nie uwierzy. Być może pamiętasz to stare perskie powiedzenie. Niebezpieczeństwo czyha na tego, co odbiera tygrysowi młode, i na tego, który odbiera kobiecie złudzenie. U Hafiza i Horacego można odnaleźć zarówno mądrość, jak i znajomość świata. Dobrze, skończyliśmy już rozdział Sprawa tożsamości. I na tym chyba skończymy. A kolejny filmik będzie o tajemnicy Doliny Boscombe. Do zobaczenia, pa!